Witam, witam, widzowie fani tego typu. Jestem zaskoczony, że coraz więcej lajków jest na moim fanpage'u. Łoba tego typu. Przypuszczam, że w ciągu dwóch dni to będzie tysiąc lajków. Bardzo się z tego, widzowie fani, cieszę, że lajkujecie, bo non stop widzę, jak lajki idą, idą non stop. Jeszcze idą, widzowie fani. Ogólnie dziękuję za to, że lajkujecie. Zobaczcie, jak topnie od tego typu. A właśnie. Dziękuję, widzowie fani, że non stop lajkujecie, wysyłacie. Wiecie o tym, że to jest dla was będzie niespodzianką jako prezent świąteczny za fanów. Jak wiecie o tym, widzowie fani. Dlatego powiedziałem krótko. Jak będzie tysiąc lajków na fanpage'u, to robię zlot fanów dla was, widzowie fani. Ale to też puszczę wam kilka dni wcześniej, żebyście o tym wiedzieli, żebyście przyjechali. Gdzie, co, jak, wszystko wam powiem na zapowiedzi, widzowie fani. Non stop rosną te lajki, czyli fanpage rośnie, rośnie, rośnie. Strasznie to rośnie, bo zauważyłem, że coraz więcej lajków idzie, idzie, idzie. Widzowie fani, bardzo się z tego cieszę. Tego typu. Co mam powiedzieć? Trzeba iść do przodu, widzowie fani. Mam nadzieję, że rozbijemy ten fanpage dalej. Będziemy rozwijać ten fanpage dalej. Jako wy, widzowie fani, pomożecie mi, bo wy jesteście górą i ja też jestem górą, widzowie fani. I to jest bardzo ważne, tego typu, że coraz lepiej się rozwija ten fanpage, bo ja siedzę i obserwuję, kto dał lajka, kto tam co. Ja jestem na sobie, obserwuję tą stronę sobie. Patrzę, co się tam dzieje, co jak. E, jeszcze postaram się jakiś regulamin zrobić na fanpage'u. Pomyślę, jaki regulamin to będzie, chyba minimum dziesięć e, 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 punktów regulaminu, które będziecie musieli się trzymać, bo jak nie, to z automatu będziecie wyrzucani, zblokowani i już nie będziecie mieli dostępu do tego, żeby zalajkować. Też jakiś regulamin pomyślę, jakie regulaminy puścić wam, żebyście się trzymali tych zasad regulaminu w fanpage'u. Nie to, że będziecie robili z, z tego chlew, tylko żebyście yy, Tak jak mówię, no, docenić to, no i po prostu się trzymać tych zasad regulaminu. Musi być porządek na fanpage'u. Pamiętajcie, podstawa, porządek. Właśnie, widzowie. I to jest właśnie podstawą, żebyście o tym się trzymali. Bo jak ktoś się nie będzie z tych dziesięciu e, regulaminu punktów się, ktoś nie będzie się trzymał, wylatuje z łukiem. Nie będzie to, daj mi szansę, czy coś takiego, nie, nie będę tak robić, czy nie będę robiła. Nie, nie. Raz złamiecie, wylatujecie stamtąd. Bo to ma być porządek zrobiony, a nie jakiś syf tam. Po to jest założone, żeby każdy się ze mną kontaktował mile i spokojnie, żeby była atmosfera tam, a nie jakiś syf i inne rzeczy. Widzowie fani. To jest podstawą. Ja ten regulamin też będę musiał e, rozpisać i na tablicy wepnę tam na górę tego, żebyście się trzymali. To jest bardzo ważne. No tak, jak to się nie będzie trzymał tego regulaminu, który ja zrobię, to z automatu będziecie wyrzucani. Z automatu. Bo ja nie mam zamiaru tutaj e, się wkurzać, tylko jak widzę, że łamiecie regulamin, nie przestrzegacie, z automatu jesteście wyrzucani. I taka jest umowa, widzowie fani, żebyście nie byli zdziwieni na ten temat, że ja będę wam ten regulamin, regulamin będę zrobię, wy będziecie się trzymali tego regulaminu. Kto się nie będzie trzymał tego regulaminu, to z automatu będzie wyrzucany. Nie będzie coś takiego, daj mi szansę, już nie będę te... Nie ma. Dlatego ja jeszcze przysiądę zaraz, zrobię dziesięć punktów regulaminu na tej stronie, co ja. Po to jest fanpage, po to yy, możecie sobie komentować, ale nikomu nie wolno ubliżać ani niczego. Albo nienawiścią, albo oczernianie kogoś. Kto złamie ten regulamin, z automatu będzie wyrzucany. I to już nie będzie tak wesoło. To jest taka informacja dla was, widzowie fani. Widzicie, ja was nie wyzywam, ani nic. Jak widzę, że przeginacie, to z automatu jesteście wyrzucani stamtąd. Już dużo osób poczuło na swojej skórze. Radzę, żebyście inni nie robili takich sztuczek, bo od razu wlecicie sukiem i już nie będzie mieli dostęp tam do lajkowania. To wszystko.
Jest dla ludzi, ale trochę trzeba mieć honor do siebie i do innych ludzi. Honor i szacunek. To jest taka mała informacja, widzowie fani. Ja zaraz sobie usiądę i zacznę rozpisywać regulamin, co jak, i będziecie przestrzegać tego regulaminu, zostajecie. Nie będziecie przestrzegać, trudno, z hukiem wylądujecie stamtąd i nie będzie, że nie. To jest mój fanpage, to ja yy, rozdaję kartę. Nie, że ktoś będzie mi tutaj, a bo coś tutaj. Komu nie pasi, ten nie musi lajkować. A kto jest yy, wiernym fanem i tego lajkuje i się trzyma tych regulaminów, który będzie na fanpage'u. Proste, logiczne myślenie. Widzowie. Dlatego przestrzegajcie to, bo kto nie będzie przestrzegał, wyląduje z hukiem. Co tam piszecie, bo jak widzę. Dlatego ostrzegam, żebyście nie byli zaskoczeni, że ponad połowę ludzi będzie wyrzucone za złamanie regulaminu. Chyba to wszystko, widzowie fani. Trzymajcie się, do usłyszenia. Dziękuję, że coraz więcej tych lajków i bądźcie do przodu i trzymajcie na przykład regulaminu, który ja napiszę zaraz. I przestrzegajcie. Kto nie będzie przestrzegał, z automatu jest wyrzucany. Proste, logiczne myślenie, widzowie fani. To jak mówię, lepiej nie przeginać, bo możecie przegiąć, a szansę się już nie dostaje, widzowie fani. No dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. Zaraz będę pisał regulamin. Kto będzie przestrzegał, to zostaje, kto nie będzie przestrzegał, to z automatu jest wyrzucany, żebyście nie byli zaskoczeni. I dlatego informuję widzowie fani, żebyście później nie, nie mieli do mnie jakiś ale, bo to, to miejcie do, do siebie, ale nie do mnie. Bo ja jestem szczery, ja staram się z wami tu rozmawiać, nie wyzywam, nie bluzgam, tylko wy wyzywujecie, bierzecie i zaczynacie wyzywać mnie od takich, nie znacie mnie, a wyzywacie. No to jest brak szacunku do drugiej osoby. Dlatego tak mówię. Lepiej uważajcie, bo zemsta jest słodka. No dobra, ja idę pisać, a wy trzymajcie się tego, co ja mówiłem, bo jak ktoś nie będzie trzymał. Goodbye, jak się mówi, hasta la vista. No dobra, trzymajcie się, widzowie fani, i idę pisać regulamin. Tego typu, bang bang.